Każdy Twój wyrok Przyjmę twardym Przed mocą Twoją Się ukorzę Ale chroni mnie Panie Od pogardy Od nienawiści Strzeż mnie Boże Żałuj, też jest Niezmierzone dobro, którego nie wyważą słowa. Więc mnie od nienawiści obroń i od pogardy. Niechaj się bola, twoja stanie, ale zwał mnie, on nienawiści. Ocal mnie, pogardy panie, co postanowisz, niech się ziści. Niechaj się niech się Gel hadi